Jestem osobą w spektrum autyzmu. Reprezentuję wiele osób z niepełnosprawnościami. Wiele osób, wielu moich przyjaciół, wielu moich kolegów nie potrafi komunikować się werbalnie w sposób tradycyjny, ani nigdy nie będą też samodzielne. Rodzice, ich rodzina bardzo martwią się o nich, się boją, co z nimi będzie, jak ich zabraknie. Często myślami kierują się ku stwierdzeniu, że, że lepiej by było, gdyby ich dzieci umarły przed nimi. Zachęcam do oglądania tego filmu, zwłaszcza gdy, gdyż obrazuje on, jak, jakie są potrzeby osób z niepełnosprawnościami oraz y, y, jak możemy im pomóc. Wszystko to będzie pokazane na obrazie osób autystycznych.